Jak już chyba wszyscy wiemy, od pierwszego października wprowadzono w Polsce system kaucyjny butelek. I jeśli nie chcesz się z tym bawić, nosić tych butelek, odzyskiwać jakichś śmiesznych kaucji, to mam dla Ciebie idealne rozwiązanie. Kup sobie po prostu dzbanek filtrujący, a jeśli lubisz gazowane napoje bądź wodę, do tego dorzuć sobie SodaStream i bajka. Ja takiego zakupu dokonałem około roku temu i naprawdę jestem bardzo szczęśliwy. Wtedy jeszcze nie mówiono jakoś mega głośno o tym całym systemie kaucyjnym, a teraz gdy on wszedł, jeszcze bardziej cieszę się z tego, że nie muszę żadnych butelek nigdzie targać, bo ich po prostu nie mam. Nie jest to żaden materiał sponsorowany, SodaStream naprawdę ani grosza mi nie zapłaciło, ani żadna tam firma jakaś produkująca dzbanki filtrujące, ale jak widzę posty i naprawdę jak ludzie się na to burzą, to po prostu jest to moim zdaniem idealne rozwiązanie w tym temacie. I wkurzała mnie ta ciągła rotacja butelek. Tu targasz je ze sklepu, oczywiście pełne z napojami bądź wodą, następnie potem ci się gromadzą w mieszkaniu, następnie znowu wynosisz je do kosza i tak w kółko. Przy okazji tutaj warto też zaznaczyć, że w momencie, czyli około rok temu, jak kupowałem sodę, te napoje już miały dosyć sporą cenę, a teraz y, tylko te ceny cały czas wzrastają. I co prawda na start musisz troszkę P L N-ów wysrać, że tak powiem, żeby ten cały zestaw zakupić, bo kupujesz saturator, no i zazwyczaj do tego są dwie butelki, w których sobie tą wodę gazujesz. Czasami dorzucają na przykład jeszcze jakiś tam syrop, który oczywiście też jest w cenę wliczony i zazwyczaj to są jakieś tam syropy takie mało chodliwe, których nikt nie kupuje, no to wrzućmy je w promocję. Ale naprawdę jak już masz ten zestaw, to tylko widzisz, jak ta kaska się zwraca. Ale jeszcze tak wracając do koncentratów, to zazwyczaj są w przedziale cenowym między dziewiętnaście, a tam bodajże dwadzieścia cztery czy dwadzieścia pięć złotych, coś takiego, w zależności czy jest promka, czy też nie. I taki koncentrat zwykle starcza na dziewięć litrów wody, więc można sobie łatwo policzyć, czy to się opłaca, czy też nie. Jeśli chodzi o smaki, to jest wybór przeogromny. Poza tym nikt nie każe Ci tych koncentratów tam dolewać, możesz cokolwiek innego, jakiś inny sok. Ja na przykład w ostatnim czasie po prostu leję sobie soczek z Herbapolu truskawkowy i jest miodzio. Co jakiś czas oczywiście musimy wymienić tą butlę z gazem, która znajduje się w środku, bo wiadomo, nic wieczne nie jest, aczkolwiek wiadomo, w takich autoryzowanych, topowych punktach zazwyczaj tak czterdzieści pięć pięćdziesiąt złotych to kosztuje, ale ja osobiście w jakichś takich małych sklepikach potrafiłem wyrwać nawet po dwadzieścia złotych, teraz ostatnio płaciłem dwadzieścia pięć jeszcze w innym sklepie, więc to nie są jakieś horrendalne sumy. Tak już totalnie podsumowując to wszystko, widzę, że ten interes się zwraca, bo naprawdę jest duża oszczędność w stosunku do napojów kupowanych w sklepie, czy tam ewentualnie wody. No i dodatkowo teraz, gdzie ten system kaucyjny wszedł, nie musisz żadnych butelek wynosić, wymieniać. Plastiku naprawdę jest bardzo mało, także jest ekologicznie.